Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Robert Karaś, niesamowite zwycięstwo. E, zaraz do tego przejdziemy. Robert, jak po debiucie w klatce? Tak sobie to wyobrażałeś?
Zupełnie inaczej. Już po pierwszych sekundach, jak Filipek mnie trafił w kolano i czułem, że poszło mi te więzadła, to tylko walka z sobą, takie oczekiwanie, czy Filipek się zmęczy, że będę mógł zacząć zadawać ciosy, jakieś głupie fronty, obrotówki, żeby zapunktować, więc po pierwszych sekundach już trzeba było cały plan zmienić, nie dałem rady robić tego, co trener mówi, bo co szybsze kroki, to się przewracałem. Także wszystko, kurwa, inaczej niż miało być.
Czyli ty zerwałeś te więzadło już...
Nie wiem, czy to więzadło, czy co, w każdym razie podbiegasz i wypadałem.
Ta noga ci uciekała. No właśnie.
Przewracałem się, nie dało się utrzymać na nodze.
Myślę, że każdy inny zawodnik, też to tutaj mówiliśmy w Mediarumie, poddałby ten pojedynek, ale to jesteś ty chyba, co?
Ja się bardzo bałem, że sędzia to przerwie, więc ja staram się jak najdłużej to udawać, kamuflować jakoś, że nic nie jest. Ale aż w końcu już się nie dało udawać, bo dziwne, że idziesz i przewracasz. Aż zapytał, czy tam jest wszystko okej, musiałem udawać, że okej, no. Choć nie było okej.
Było delikatne takie rozkojarzenie przy werdykcie, że kurde, może jednak to będzie Filipek, może to jednak będę ja.
O tym w ogóle już nie myślałem, ja tylko myślałem o tym, że za dwa dni miałem być w Hiszpanii i mówię, kurwa, już, już nie będzie tego. Ja zupełnie już gdzie indziej byłem myślami. W dupie miałem werdykt, bo wiedziałem, że zrobiłem tyle, ile umiałem na dany moment. Tak mnie to wykończyło jakby ten uraz, że kurwa, no nie dało. Ja zrobiłem sto procent po urazie, ile mogłem. Nie potrafiłem zrobić więcej, bo nie, nie dało się, no.
Jak ocenisz Filipka jako rywala? No Filipek to jest twardy skurczybyk, trzeba to powiedzieć, też szedł do przodu, postawił ci no niezłe warunki.
No spoko, natomiast to zupełnie by inaczej wyglądało, gdyby można było się rozwinąć, nie?
Mhm.
I ja się cieszę, że Filipek się zmęczył, bo w, przynajmniej w trzeciej rundzie mogłem więcej ciosów zadać. I szkoda, że na przykład nie ma dziesięciu rund, że potem jakbyśmy się już bili w miejscu, to by mi noga nie uciekała i można było się napierdalać.
dziesięć rund to niektórzy po pierwszej zdychają. Wiesz, to chyba tylko w boksie.
No ja tylko i tak mogłem boksować, więc chuj tam.
Słuchaj, czyli co? Czyli my jeszcze nie zobaczyliśmy stuprocentowego Roberta Karasia w klatce.
Ja jestem załamany, trener też jest załamany pewnie, ale zobaczycie.
Myślę, że trener nie jest załamany, myślę, że trener jest zadowolony, że wygrałeś, to jest najważniejsze. E, ale ja widzę po tobie, że ty naprawdę jesteś zadowolony, ale też nie do końca, co?
To nie jest, ja jestem zadowolony, bo zrobiłem sto procent na ten moment. W życiu jest tak, że coś ci się przydarzy, jak w triatlonie. Coś ci się od-, rozpierdoli i potem już nie myślisz o czasie, o tym, że miałeś trzymać, nie wiem, jakieś waty na rowerze, tylko myślisz, żeby dojechać na ten moment najlepiej jak potrafisz. Taki jest sport, więc ja, ja jestem zadowolony, ale też trochę smutny, bo za trzy miesiące chciałem bić tam rekord świata i nie zrobię tego.
Jeszcze na pewno będziesz nie raz bił rekord świata. Robert, kolejna sprawa. Powiedz, jak to, jak wyglądały te przygotowania? Ja pamiętam, kiedy spotkaliśmy się w łazience przed pierwszą e, konferencją, ty po prostu kuśtykałeś, ty nie mogłeś stanąć na stopę. Jak dużo miałeś kontuzji w tym okresie przygotowawczym?
Pęknięta jedna ręka, złamana druga, złamana stopa I złamane żebro. Cztery poważniejsze.
No, całkiem spora kolek- te, tę kolekcja, pokaźna.
No ale jak ja naprawdę miałem ciężkie przygotowania. Jakby ktoś pogadał z trenerem Szyszką, to nie wiem, czy ktoś tyle przerobił w tym klubie. I co? No ja nie umiem na pół gwizdka, więc jak kurwa się bijesz na sto procent, to zawsze coś się wydarzy. Filipek mój kochany.
Gdzie? A, tam. Jest takie przysłowie, które ja zawsze mówię. Lina pęka, nie komandos. To chyba idealnie też pasuje do ciebie. Robert, co teraz? Co dalej? Dużo ludzi cię tutaj zestawia ze Sławomirem Peszko, który jest dzisiaj obecny na gali. Kogo byś chciał w tym momencie?
Ja mam podpisany kontrakt, więc y, nie mogę tego zdradzać, także tak.
A, czyli już masz przeciwnika na kolejną walkę. Okej. Większe wyzwanie niż Filipek?
Nie wiem, bo nie wiem, jak ten człowiek się bije.
Okej, czyli tutaj między wierszami możemy się dowiedzieć, że to będzie debiutant. E, Robert, czy tak wyobrażałeś sobie, że smakuje debiut kilkanaście tysięcy ludzi, kilkanaście tysięcy gardeł? Była jakaś presja, czy nie?
Ja wiedziałem, że nie będę się stresował, bo ja jakby stres już odrzuciłem w życiu. Jakby wiem, jak sobie z tym poradzić, gdzie go wyjebać, na jaką półkę w głowie. Ja tam szedłem się bawić. Słuchać trenera, przeżyć te kolejne piękne chwile w życiu. Także ja nie mam stresu, nie? Ja się nie bałem, nie martwiłem. Mogłoby to być kurwa milion osób albo jedna i nie czu-, czułbym się tak samo.
Robert, słuchaj co, dziękuję ci bardzo. Yy, mogę ci teraz życzyć tylko, żebyś wracał do zdrowia, bo to jest najważniejsze.
Dziękuję.
No i co? I widzimy się na kolejnych konferencjach i galach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci bardzo.